Daniel Defoe, Przypadki Robinsona Kruzoe. Rozdział 5. Śmierć kapitana okrętu. Wdowa po nim wysyła nową wyprawę do Gwinei. Przyłączam się do niej. Rozbójnik morski. Bitwa. Powróciwszy do Anglii i odebrawszy z kasy pieniądze za złoty piasek, zamyślałem natychmiast pojechać do Hull. Od znajomego londyńskiego kupca, którego spotkałem w stolicy, dowiedziałem się, że moi rodzice żyją, ale martwią się niezmiernie, nie wiedząc, co się ze mną stało. Tym więcej, że im doniesiono, iż okręt, na którym odpłynąłem, zatonął pod miastem Yarmouth. Natychmiast więc poszedłem do portu i dałem zadatek sternikowi odpływającemu do Edynburga, który obiecał wysadzić mnie w Hull. Wypadało tylko pożegnać dobrego kapitana i podziękować mu za wszystkie dobrodziejstwa. Ale któż opisze moje zmartwienie, kiedy przybywszy do jego mieszkania, zastałem biedaka w okropnej gorączce, prawiącego od rzeczy, a żonę w największej rozpaczy. Na drugi dzień po powrocie zachorował tak niebezpiecznie, iż doktorzy żadnej nie robili nadziei. Nie mogłem nieszczęśliwej kobiety i mego zacnego opiekuna tak pozostawić. Zamiast wsiąść na okręt, przeniosłem się do nich. Dzień i noc pielęgnowałem chorego. W tym stanie przebył 5 dni, a w nocy szóstego dnia, nie odzyskawszy ani na chwilę przytomności, skonał na moich rękach. Trzeba się było zająć pogrzebem, bo rozpaczająca żona nie miała sił o tym myśleć. Pochowaliśmy nieboszczyka z wielkim smutkiem. Umarł prawie nagle i zostawił swoje interesy w wielkim nieładzie. Strapiona wdowa nie mogła się nimi zająć. Spędziłem więc tam jeszcze parę tygodni, pomagając w tej sprawie bratu zmarłego. Człowiek ten bardzo mnie polubił i kiedy kupiwszy okręt po bracie zamierzał znów płynąć do Gwinei, począł mnie bardzo usilnie namawiać, abym mu towarzyszył. Nie trzeba mi tego było dwa razy mówić. Pomyślność i przyjemność żeglugi oraz wielka korzyść odniesiona w pierwszej podróży skusiły mnie do spróbowania jeszcze raz szczęścia. Postanowiłem wrócić do domu dopiero po przybyciu z Gwinei, aby z większym kapitałem przedstawić się rodzicom. Za połowę posiadanej sumy nakupiłem różnych towarów, najstosowniejszych do handlu z murzynami. Resztę zostawiłem u wdowy po kapitanie, aby na wypadek jakiegoś nieszczęścia nie stracić od razu wszystkiego. Dnia 1 września 1659 roku wyruszyliśmy pod żaglami. Żegluga szła pomyślnie. Wprawdzie nic nieznacząca burza spotkała nas na odnodze biskajskiej, ale wyszliśmy z niej bez szkody.
Już brzegi Europy zniknęły nam z oczu i wszystko zdawało się zapowiadać szczęśliwe przybycie do celu podróży, gdy wtem na wysokości Lanceroty, jednej z wysp kanaryjskich, Majtek, będący na straży w bocianim gnieździe, dał znać kapitanowi, iż jakiś wielki okręt ukazał się na wschodzie i wprost ku nam płynie. Kapitan wdarł się na maszt i przekonał się, że to statek berberyjski, ścigający nas pod pełnymi żaglami. Zamiast skierować się ku Lancerocie i w tamtejszym porcie szukać ocalenia, jak to roztropność nakazywała, kapitan, ufając szybkości okrętu, kazał rozpuścić wszystkie żagle i płynąć na południe. Mniemaliśmy tym sposobem ujść przed rozbójnikiem. Wkrótce jednak okazało się, że korsarz prędzej od nas płynie i za kilka godzin niezawodnie nas dopędzi. Natychmiast więc przygotowano się do obrony. 10 armat okrętowych nabito po części kulami, a w części zaś siekańcami. Naokoło wielkiego masztu ułożono stos pik, toporów, szabli i kordelasów oraz kilkanaście nabitych muszkietów. Było nas 28. Na pokładzie statku korsarskiego przeszło 7 razy tyle, a 18 armat wychylało swe paszcze z boków. Około południa rozbójnik zbliżył się na odległość strzału z dział, wywiesił czarną flagę i dał ognia ślepym nabojem, wzywając do poddania. Kapitan kazał zwinąć część żagli i zatrzymał się nieco, a gdy rozbójnik tym uspokojony zbliżył się ku nam, powitaliśmy go nagle wystrzałem ze wszystkich dział. Kule, dobrze wymierzone, strzaskały mu tylny maszt, a siekańce zawaliły pokład rannymi i trupami. Pozdrowiony tak niespodziewanie, począł spiesznie uchodzić. Byliśmy pewni, że zrażony dzielnym przyjęciem nie odważy się ponowić napadu, ale rozjuszony korsarz nie popuścił tak łatwo zdobyczy. Około 3:00 po południu dopędził nas znowu i tym razem, trzymając się w odległości, w jakiej go nasze kule dosięgnąć nie mogły, począł z działa wielkiego kalibru raz po raz dawać ognia. Kilkanaście celnych strzałów obezwładniło nasz okręt, a wtedy z wielką szybkością przypadł i mimo ognia z dział zahaczył statek. 60 Maurów z gwałtownością burzy wpadło na pokład. Daliśmy do nich ognia z muszkietów, a na zmieszanych tą salwą wpadliśmy z rozpaczą i wyrzucili z pokładu. Lecz rozbójnicy z podwójną siłą uderzyli powtórnie. Po krótkiej, zaciętej walce, pomimo wysiłku i męstwa, zostaliśmy pobici. Kapitan, sternik i 8 z załogi padło trupem. Reszta otrzymała rany i musiała się poddać. Maurowie w obu spotkaniach przeszło 3 razy tyle ludzi stracili.
Korsarz, złupiwszy okręt, podpalił go, a nas zaprowadził do Sale, miasta portowego na zachodnim wybrzeżu marokańskim. Wyszedłem z tej bitwy bez szkody, pomimo że walczyłem na równi z innymi. Towarzyszy moich powieziono w głąb kraju i tam sprzedano w niewolę. Mnie upodobał sobie właściciel rozbójniczego okrętu i zatrzymał jako niewolnika. Utrata wolności, nagła przemiana z kupca na niewolnika przygnębiły mnie niezmiernie. W czasie obu podróży i pobytu w Londynie nie pomyślałem wcale o przebłaganiu rodziców. Teraz na nowo zabrzmiały mi w uszach pamiętne słowa ojca. Kto nie słucha rodziców, temu nigdy Bóg błogosławić nie będzie i marnie zginie. Przepowiednia ta ziściła się zupełnie. Chwila kary nadeszła. Byłem najnieszczęśliwszy z ludzi. Oddalony o kilkaset mil od ojczystej ziemi, niewolnik na wpół dzikich Mahometan, bez pociechy i wszelkiej pozbawiony nadziei, oddawałem się strasznej rozpaczy. A jednak był to dopiero początek moich cierpień. Inne, dolegliwsze czekały mnie w przyszłości, jak się o tym, miły czytelniku, w dalszym opowiadaniu przekonasz. Koniec rozdziału 5.